Dzień dobry, dzisiaj gram oczywiście ja i mój kolega Kaczek. Więc no, dzisiaj oczywiście mm, ten, dzisiaj oczywiście pokażę wam, jak sobie mieczyk Rengoku. Więc tak, no zaczynamy, prawda? Oczywiście musimy najpierw iść na, ym, na Green Zone'a. Dobra. O, tutaj będzie najkrócej. Gdzie on idzie? Gdzie on biegnie? Ty, co jest grane? Gdzie on jest? Gdzie on jest? A tam jest, dobra. Oczywiście musimy iść do tamtego zamku, który widzicie, widzicie tam, bo jest moją kropką. Budda. Kaczek idzie? Dobra, idzie. Poczekamy na niego. Chodź, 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 chodź. Dobra. Oczywiście zabijamy tutaj tych. Oczywiście to zależy. Czekaj. Gdzie? Zabijamy tych albo tych. Tych tutaj albo tamtych. Nie pamiętam jaki, jaki ten, ale wiem, że chyba tych tutaj zabija, zabijaliśmy. Wtedy dostałem, się wtedy dostałem ten kluczyk od tego. Ogólnie kiedy zabijecie już, będziecie, będziecie mieli już jakby coś kluczyk, to wtedy idzie, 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 idziecie oczywiście na samą górę.
Do, do takiego zamku. Oczywiście bossa omijacie. Tutaj idziecie. Yy, tutaj się wam takie przejście odblokowuje chyba. Nie wiem. Albo tutaj idziecie. No jakoś tak. I w... Kurde. No. Wtedy oczywiście się wam odblokuje to przejście. A tego, a potem więc będziecie mieli już taki bonus dla was, żeby, że pokażę wam jakiś inny mieczyk. Oczywiście, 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 bo mój piesek, oczywiście jak zawsze musi, musimy, musimy, no, musimy palce, bo oczywiście pod stóp poczęło, nie? To, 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 to coś jest codziennie. No, że jest ślepa. No. Karkas to jest chyba ślepa. No w końcu. Dobra. Um, taki, taki tutaj dla was bonus zrobię sobie. Yy, na przykład, gdzie można zdobyć taką, no, przynajmniej pokażę, co to, przynajmniej wam pokażę. Nie tutaj, tutaj. Yy, na przykład tutaj o to. I jeszcze tutaj to. A najpierw to. Tutaj, bo to jest ten, bo to jest. O, w sumie to, to tamten, tamten, ten. Ten tutaj, tutaj to. Może, możecie, możecie zdobyć, macie ileś tam szans na to, żeby wam to wydobyło tutaj z tego tutaj bossa. Tutaj z tego tutaj bossa wam wytropiło. Ym, oczywiście musicie, oczywiście serwer musi mieć minimum cztery godziny online, musi, musi, musi być włączony cztery godziny on, online musi być. Ym, wtedy może wam, może wam wtedy ze skrzynek dropnąć czy, czy coś takiego. Dobra, a tak idziemy oczywiście na ostatnią wyspę. Mam nadzieję, że rzeka czy tam pójdzie, nie wiem. Chyba pójdzie, bo za mną idzie, prawda?
Tak, idzie za mną. Dobra. Idzie za mną, więc jest git. Chyba on widzi po prostu Buddę i dlatego. Bo Budda widzi, bo Buddę widzisz, może, no bo przecież nawet Buddę widzi, widzi z daleka, więc... No. Ogólnie ja to nagrywałem ee, o dziesiątej cztery. Bo czemu nie? Z tego powodu, że Krystian oczywiście, czyli Małpa Piorun dwadzieścia, to jest właśnie jego kanał. Jest on teraz w ośrodku, bo no, tego. Jest, jest, jest ogólnie niepełnosprawny i idzie do, i, i chodzi do ośrodka. Ale nie ma, ale nie przejmujcie się, nie, nie, nie o to w tym temacie. Chciałem wam to powiedzieć. I ogólnie, no bo to tak. Oczywiście ja tutaj jesteśmy już. To wtedy, jeżeli chyba chcecie, nie wiem, coś zrobić, prawda? Z tymi, z tutaj, z tutaj tym. I tego nie macie. Zabijacie, zabijacie tutaj, tutaj tych Water Fighter, bo oni to dają. Chcę wam nawet, nawet, nawet pokażę, że oni to dają. O, i mam już na tego, na, na czterysta też mam, super. Ta gitarka. To będzie trzeba lepszyć mój inny styl walki na ten i wtedy będzie git. Dacie to czy nie? No to ogólnie masz mało, mało procent szans. A tak było, to, to gdzie, to gdzie jest kaczka w ogóle? Kaczek. Kaczek, gdzie jesteś? Chyba, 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 chyba wyparował. Chyba tak. Poczekaj. No dobra, poczekam. Gdzie on tam jest? Nie.
Dobra. Oczywiście jeszcze jeden bonus dam wam, takie trzy bonusy będą. Żeby dla, żeby dla filmik nie był za krótki, to jak tutaj, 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 tutaj ten boss się wam zrespi, tutaj ten Type Keep, Type, Tight Keep, Keeper, to jakby coś on daje i kluczyk do stylu karate, złoty karate, inaczej, lub też on daje mieczyk. Sobie tutaj wam pokażę. Chyba tylko w ogóle czy go mamy nawet. Czy go tutaj w ogóle mam? Mam. On daje właśnie tutaj, no, tutaj, on tutaj, ten tutaj bosik, tutaj ten, daje tutaj ten mieczyk, no. Ale oczywiście tutaj też, tutaj ten, tutaj bosik też chce taki trójząb. Z tego, z tego bossa on dropi. Z tego bossa on dropi. Popkaczka. Napierniczać! <laughs> Koszka, tylko, tylko nie umrzyj tam. <laughs> Tylko tak, żebyś, żebyś tego nie umarł. No, pomogę ci. Bo widzę, widzę, że umrzesz. Ja chociaż nie umrę, bo ja mam podatek poda wampira. Po angielsku, jakbyście nie, nie, nie wiedzieli, to gold. Pokażę wam w, w następnym odcinku, jakby coś, jak się go zdobywa. Oczywiście. Bo teraz będę chyba taki odcinek jakby z Blox Fruit i ten. I też, no, tylko Blox Fruit chyba. No. Jak się też zdobywa, czy, czy, czy coś takiego, takie bardziej takie poradniki. Będę wam nagrywał takie bardziej poradniki dla kaczki. I też, i też dla, dla was. Ale tak bardziej dla kaczki. Bo ona wiem, tylko trzy razy, tylko trzy razy nagrywa się o, o spis.
No co tam chibiście, no co tam? Co tam chibiście, no co tam, no elo. Chibiście. Ła, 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 ła. Head. A, ja nie mam tego. No tak. Spierdala. E, o. Masz ten, ten mieczyk? Czy nie? Bo się wywalę stąd. Kaczek, nie bij się z nim. Kaczek. Kaczek. A on go zabije, bo on ma ten, on ma, on ma, on ma owoc bloka, a ja mam tylko wyłącznie te, te, tutaj w to. W sumie to jest, to, to lepsze. Pyk, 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 pyk. A. No. Jakby coś ogólnie też jest już koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się dla spodobał. Mam nadzieję, że tak. Oczywiście w komentarzach oczywiście dawajcie w, pod shortsami więcej, jak więcej do jakich pomysłów, bo będę też się nagrywał. Więc no. To naura.